Cześć. Oblicz pole trójkąta A B C, wiedząc, że A, B i C mamy podane i mamy podane współrzędne tych punktów. Zadanie bardzo proste, bo wystarczy skorzystać ze wzoru, który znajduje się w tablicy. O tego. Może sobie go przesunę pod spodem. Hop. O tego trójkąta. Znaczy o, o, o ten wzór. Pole trójkąta A B C o podanych wierzchołkach i współrzędnych tych wierzchołków jest równe. No i tu mamy podany wzór. Znajduje się to na stronie dwadzieścia pięć. No to co? No podstawiamy i będzie koniec zadania. Pole trójkąta A B C jest równa jedna druga razy wartość bezwzględna. No i teraz wystarczy podstawić współrzędna x punktu B cztery, odjąć współrzędna x punktu A minus dwa, no to zamienię od razu na plus, zamykam, współrzędna y z C cztery, odjąć współrzędna y z A minus dwa, no to będzie plus dwa, zamykam, odjąć Y B jeden minus Y A minus dwa, no to plus dwa, zamykam, teraz jest x z C to jest zero, odjąć x z punktu A minus dwa to plus dwa, zamykam, zamykam wartość bezwzględną, a teraz jedna druga razy wartość bezwzględna, no i mam na spokojnie sześć razy sześć minus trzy razy dwa, zamykam wartość bezwzględną, teraz czyściutko na dole sobie napiszę jedna druga razy wartość bezwzględna trzydzieści sześć minus sześć, zamykam, jedna druga razy wartość bezwzględna z trzydziestu, wartość bezwzględna z trzydziestu to trzydzieści, teraz sobie skracam dwójkę i trzydziestkę przez dwa, no i wychodzi mi jeden razy piętnaście to piętnaście. Koniec zadania. To tyle. Tutaj bardzo ważna jest ta świadomość, że jest taki wzór w tablicy. Warto sobie też przejrzeć przed maturą tą tablicę, co my tam w ogóle w niej mamy, że jak nam się skojarzy jakieś zadanie na maturze z czymś, co jest w tablicy, to żebyśmy tylko mieli świadomość, że gdzieś to się znajduje. Jest tyle czasu, że można poświęcić troszkę na znalezienie tego wzoru danego albo danej jakiejś własności, danego twierdzenia w tablicy, no pod warunkiem, że wiemy, że na pewno to się tam znajduje. No to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro do kolejnego materiału. Cześć!